Czas sprawdzić, czy koszulki z ostatniego filmu wykonane tym papierem przetrwały mój test prania.
Przed.
I specjalnie do tego testu wyprałam to aż dziesięć razy. Bo w komentarzach pisaliście, że ten druk wytrzymuje tylko na początku i że schodzi po kilku praniach. Więc specjalnie w ten weekend zrobiłam pranie dziesięć razy. W życiu nie robiłam tyle prania, ale musiałam to sprawdzić, bo te nadruki wychodzą naprawdę ładne. Ale co jeśli dacie coś takiego komuś na prezent i po kilku praniach zejdzie?
Ale. I gdzie?
Dobra, zobaczmy po praniu. Tak wygląda po pierwszym praniu. Ja nie widzę, żeby cokolwiek się zmieniło. Tak samo koszulka. A więc kolejne dziewięć prań przede mną. No i sprawdźmy, czy przetrwały dziewięć prań. Bo jeśli przetrwają, to wpadłam na genialny pomysł. Co jakby tak wziąć wasze twarze z waszych profilowych i zrobić z nich dres.
I ty.
Tak, z waszymi twarzami.
Mi.
Prawdziwy kameleon. O wielu twarzach, <laughs> można by powiedzieć.
O.
I teraz tak, żebym ja mogła to zrobić, dajcie znać w komentarzu, że chcecie, aby wasza twarz była na dresach.
To bić. Żu. I
Stawcie swoje zdjęcie jako profilowe. A ja zrobię z was dres.
A.
I normalnie będę tak chodzić.
Ty. Dzić.
Dobra, dziesiąte pranie się skończyło. Na koszulce druk tyśku popękał, ale jak dla mnie tragedii nie ma.
O. Ma.
Natomiast na kurtce jeansowej myślę, że było trochę lepiej.
Myśl.
A więc zadecydowane.
A.
Dajcie znać, kto chce być na dresach. Im bardziej szalone zdjęcia, tym lepiej.
Im.